I've been waiting.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i ludziska. Lecimy, bo dzisiaj będą dziwne rzeczy, raczej bardzo dziwne rzeczy, więc na samym starcie pamiętajcie pić wodę, nie mam żadnej znowu pod ręką, ale są takie upały, że muszę już zamykać okno. Ja mam tak fajnie liście, wiecie, tutaj ten, gniazda ptaków i w ogóle te wszystkie motywy są blisko, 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 ale jest już na tyle gorąco, że nawet za tego cienia wlewa się gorące powietrze, więc na dworze jest skwar i, i jakaś czapka na głowę czy coś z daszkiem. Przypominam o tym bardzo mocno. Prócz tego czas na piknik, jeżeli jesteście w Łodzi i nie macie pomysłu, co robić dwudziestego ósmego czerwca, to przypominam, że w Parku Poniatowskiego jest piknik mangowy. Nie my to organizujemy, ale są tam od nas ludzie zamieszani w tą całą akcję, więc macie infografikę ze wszystkimi danymi, które są potrzebne, żeby tam się znaleźć, dowiedzieć się, o co chodzi i jak to działa, więc tak tylko w ramach przypomnienia. A teraz przeskoczmy do tego, co mnie rozbawiło, jak tak się zastanowiłem nad tym, co się dzieje, czyli to jest Carthatheya, którą tutaj mamy i karta jest w sumie od dawna porównywana ze Skirk. Jak pokazali animację Skirk, to było takie o, WuWa się boi, Kuro się boi pokazać animację Carthathei, bo Skirk ma tak wypasione w kosmos. Przy czym to było dziwne od samego początku, bo animacje Skirk były w sporej części reusem assetów, które mieliśmy wcześniej, nie? Jest to samo ustawienie. Zamiast Escoffier z chochlą i nożem z lodu, która do boju leci, to mieliśmy Skirk z aby z mieczem czy cokolwiek. Tak czy inaczej, nie rozumiałem, dlaczego od strony Genshina wyskakiwali z takim no, no, no pokaż, no pokaż co masz, a potem się pojawiła karta i wszystko zamiotła, jak dla mnie. Mój prywatny odbiór, nie musimy się zgadzać, ale tak mi się w głowie złożyło po zobaczeniu jednej rzeczy dzisiaj, że jest bardzo dużo tych podobieństw. Już pomijam, że Skirk też ma taki lekko elficki vibe, chociaż nie aż tak bardzo jak nasza Zelda. Z drugiej strony dobór kolorów, w niebieskie tony uderzające, jakby wzrost postaci. Jest sporo tych elementów, które można tam od biedy przyszpilić, że są z tego samego klimatu, ale podobieństw jako takich zbyt dużo nie ma. Na karcie nie ma rzeczy, które by się wizualnie kojarzyły ze Skirk, na Skirk nie ma tych takich karcianych, więc to je to. Od innej strony są podobieństwa za to bardzo duże. Na przykład jedna i druga potrzebuje swojej docelowej broni, żeby wykręcić z niej to, co ma być wykręcone. Ze względu na to, że Carthatheya jest pierwszą postacią korzystającą z tego zestawu statystyk do wykręcania obrażeń, no to no, nie, nie da się znaleźć łatwo zastępstwa za jej miecz docelowy. Przy okazji Skirk jest podobna sytuacja, aczkolwiek tam jeszcze jest ten bajer, że do jej animacji specjalnych każdy inny miecz wygląda raczej słabo, no może poza jednym, tym co jest z Natlanu do zdobycia, ten, ten taki ceremonialny. Cała reszta biednie wygląda, więc no widzę analogię, widzę dziwną analogię. Co więcej, jedna i druga postać jest restrykcyjna. Jeżeli macie Skirk, a nie rolowaliście wcześniej po Escoffier i nie macie Foki, to czujecie, jak bardzo szarpie, jak bardzo to topornie działa względem tego, jak macie i Escoffier i Fokę. Mogę złożyć jeden i drugi team i zobaczyć, jak się gra i, i, i testowałem i powiem wam, że różnica jest gigantyczna. A przy okazji Carthatheya mówią dokładnie to samo, jeżeli nie macie Ciaccony i nie śmigacie z aerorowerkiem najlepiej, ale Ciaccona bardziej niezbędna niż mniej, no to Carthatheya i Deli nie działają na tyle płynnie, przyjemnie i wygodnie jak z nimi. Więc okej, kolejne dziwne, analogiczne połączenie między jednym a drugim. Co więcej, jedna i druga postać jest totalnie O P, jak na metę całej gry, jeżeli wszystkie warunki poboczne są spełnione. A z drugiej strony jest to postać zawodząca i toporna w graniu, jeżeli nie macie tych dodatkowych rzeczy takich jak Ciaccona i jej miecz docelowy, więc nice, nice! Kolejna dziwna analogia, co więcej, pływające w powietrzu animacje. Skirk ma to swoje takie jeżdżenie, pływanie, unoszenie się, ta również, ta dosłownie również, więc jeszcze więcej tych rzeczy się zbiera do kupy, a na koniec mamy wjazd w Chengdu Twin Towers, czyli ta promocja, którą pokazywaliśmy parę odcinków temu, że ej, Carthatheya wchodzi na banery i Carthatheya pojawia się na dwóch wieżach tych, co są w Chinach, w Chengdu, te gigantyczne cuśki i była ta animacja, wyjeżdża jedna, druga, na dwóch wieżach się to pojawiało i wyglądało super. I było takie, no, kawał dobrej promocji, to ma zasięgi, to Chińczycy to widzą, bo wiecie, to jest wielkie z daleka, to tak jak we Wrocławiu na Sky Towera coś rzucić i to widać z bardzo daleka. Więc tu się ludzie nabijali, że ej, jedna z ciekawszych promocji na Chiny i zaraz za tym wjeżdża Skirk, która w tym momencie, kiedy ja to nagrywam, ma dokładnie tą samą promocję również na Chengdu Twin Towers, która zarówno kolorystycznie, jak i ustawieniem tych rzeczy wygląda tak bardzo podobnie, że... A, to zapewne jest przypadek, ale zbieg okoliczności nie lada, nie lada. Dajcie znać, co myślicie na ten temat. Mnie to bawi, niektórych to frustruje, nie rozumiem dlaczego. Dopóki kasa się zgadza i dostajemy fajny content w jednej i w drugiej grze, może najlepiej by było w obu, ale chociaż w jednej, dajcie mi chociaż w jednej, to ja jestem zachwycony. Przeskoczmy do kolejnej rzeczy, którą jest KURO Fest dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli jak mi napisał Misiek Trogi, że Kuro próbuje zrobić coś w stylu własnego BlizzCona. Więc zbliża się KURO Fest dwa tysiące dwadzieścia pięć, gdzie oczywiście reklama jest Punching Grey Raven wraz z Wuthering Waves, tam jest Bianca i Carte i są to podobno ulubione postacie Solona, więc e, ja, szczególnie Carte w wersji Fleur de Lis, która bardziej przypomina wtedy Biankę i to by tłumaczyło wszystko. Tak czy inaczej, kiedy to będzie, a będzie to raczej tylko na Chiny i wątpię, by było transmitowane do nas, to postaramy się to rozbebeszyć, powiedzieć, co fajnego tam było i przedstawić, i przedstawić! A my przedstawmy się dalej w... Ała, się trzasnąłem! <laughs> My przedstawmy się na, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Pamiętajcie wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Więc jest dzisiaj jedna rzecz, która mnie bardzo bawi, a druga rzecz to jest coś, o czym wspominaliśmy, tylko z kolejnego źródła leci. Tą pierwszą rzeczą jest Overflowing Palette Events. To są te takie bramy, w których układacie kolorowe cuśki, jedna z moich ulubionych tych, tych pobocznych czynności do robienia w całej Rinascita. Więc dajcie znać, czy wam się to podoba, czy nie, bo w aktualizacji dwa pięć będzie event związany właśnie z tym, więc będą różne gry i zabawy związane z układaniem tych kolorów, puszczaniem tych fal i całą tą resztą. Będzie to bardziej rozbudowane niż to, co mamy na mapach w otwartym świecie. Więc daj znać, czy Overflowing Palette ciebie bawi, czy też totalnie nie, bo wiem, że są ludzie do tego nastawieni strasznie antagonistycznie. To jest totalna odwrotność do mnie, bo to jakby nie ma za dużo związku z tym światem i nie widzę jakiegoś takiego większego połączenia, ale przyjemnie mi się to robi za każdym razem, jak to widzę, to jest takie o, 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 kolejna brama do machnięcia i connecting error, jak do tego doszło, nie wiem, więc przeskoczmy do kolejnej informacji i ostatniej likowej, którą na dzisiaj mamy, że jest podbicie z kolejnego źródła, że w aktualizacji dwa pięć jest mapa, będzie nowa mapa i będzie to całkiem spora nowa mapa, więc Septimont nam się najprawdopodobniej rozbuduje o to, co ciekło z tego wcześniejszego źródła, czyli Seven Southern Hills. Więc wszyscy, którzy liczyli na to, że będzie kolejny fragment mapy, żeby pozwiedzać, zdobyć tam astrajty, porobić questy poboczne, skrzynki poszukać i właśnie porobić te wszystkie Overflowing Palette, to będzie. Będzie to na nowej mapce w aktualizacji dwa pięć, co oznacza, że nie zostaniemy na lodzie i będzie bardzo dużo do zwiedzania, bo ta mapa, tak jak mówię, ze wcześniejszych lików i z tego również sugerowana jest, że raczej wielka będzie. Czy nie jakaś super, hiper, turbo wielka, no ale wiecie, taki sensowny kawałek mapki powinien doskoczyć. No to jest tyle. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, a ja bym przeskoczył do przypomnienia, że Chongtroller to jest konkurs, który w tym momencie trwa. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do wspólnej zabawy, bo tam jest osiem bit do Ultimate dwa cztery G wersja Chongyunowa z Genshina do przytulenia. Oprócz tego, co jest grane, pojawiło się dzisiaj z mojej perspektywy, czyli wczoraj, przedwczoraj z waszej, chyba że ten odcinek zostanie przesunięty, to jeszcze dalej, gdzie gadamy na temat największej kradzieży konsolowej w historii. Niekoniecznie, ale na chwilę obecną tak jest to opisywane i nie udało mi się zweryfikować, czy było cokolwiek większego, czyli tyle, ilu kradzionych Nintendo Switch dwójek było w minionym tygodniu, nie było jeszcze nigdy. Dzisiejsza miauscóweczka jest związana z farmą i z randomixem, więc pamiętajcie, z waszej perspektywy dzisiaj jest wtorek, odhaczyć bossów dla surowców i to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, a jeżeli wręcz przeciwnie, to poproszę łapkę w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech rowerek R N G wam sprzyja. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym, wasze wsparcie jest nieocenione. Liś magowie, wasza magia jest potężna, dzisiaj arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna i Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego, do następnego i hej!
O ja cię kręcę, ona się położyła i oczywiście się zrobiło tutaj ciemno. To się celowo zrobiło ciemno? Czy ona wywołała noc? Bo to wygląda tak, jakby ona, bo ona siadła przed chwilą. No, no, to ona wywołuje. Pierwszy raz widzę tego idla, bo jeszcze na niej nie grałem, ludzie. Mam ją, ale jeszcze nie gram, bo nie złożyłem. Czekam, aż będę miał złożoną jedną, drugą i przynajmniej trzecią postać w formie jako tako grywalnej i wtedy zacznę się tym bawić. Wow, ile, ile minęło od banera? Prawie dwa tygodnie, a ja dopiero widzę te pierwsze idle animacje. <laughs>